Patrzę, nie ma go, to chlap rękę w ten wiadro tam to i ciach, ciach, ciach i...
Nasza mapa pięknych maszyn wysłużonych i rzadkich zostaje zaktualizowana przez Fortschritta E281. Jest także dzisiaj ze mną Damian. Powie o naszej pięknej, już dość wysłużonej maszynie.
Ona wyjebała, nie wysłużyła.
<laughs> Wiem, że ty masz ogromne doświadczenie już w tej maszynie. Ile lat już robisz na takich maszynach?
No 32 sezony już.
Ty, ale ty masz 30 lat.
A na godziny?
A, no tak. Ty, słuchaj, a pamiętasz może pierwszy raz w swojej maszynie? Znaczy pierwszy raz, jeśli chodzi o pracę tą maszyną.
Pamiętam. Nie chcę pamiętać następny raz.
Jak to wyglądało?
Ciężkie, góry, chuje, muje, dzikie węże.
Jeśli o góry, hamulce, wszystko w tej maszynie.
Hamulce, chyba wyskoczyłeś jak hamulce były. Pięk podłożyłeś pod ten, pod koło to było.
<laughs> Czyli hamulce ma słabe.
No w ogóle już nie.
W ogóle już nie ma teraz to nie ma.
Bo już się spalił tarczę i chuj, ręczny.
Ale poważnie dalej już nie zahamujesz? A to tylko biegami hamujesz.
Co ty? Bieg i gaz, a gaz tak musisz zgasić przy silniku, żeby zgasić silnik.
Aha, czy musisz wyjść?
Skoczyć na silniki rogu, kurwa, jeszcze żeby zgasł.
<laughs> No dobrze, także możemy, zacznijmy od najważniejszego tutaj miejsca, od silnika.
No najlepszy silnik, no co.
Przejdźmy na silnik.
I fa, kurwa.
Najlepszy silnik. IFA, zobaczmy to. Także ja wam opowiem, jaki tutaj silnik siedzi w tej maszynie, a Damian wam opowie swoje przeżycia z tym silnikiem, no bo jak on już tutaj narobił tu nadgodzin tyle lat, to zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Mamy tutaj silnik IFA, oczywiście jest to 6 garów, mamy 180 koni. Damian mówi, że jak to już z tymi koniami tutaj wygląda.
Konie to połowę uciekło.
<laughs> Połowę przez...
Jakie zapach przeszedł, nie?
<laughs> Słuchajcie, no przez te parę lat, parę koni mogło uciec już.
Chyba kilkadziesiąt lat, o.
Przez kilkadziesiąt lat, no to wiekowa maszyna, która 88 rok.
No właśnie.
Także mamy od razu tam zbiornik na paliwo, który mieści 280 litrów.
No.
Przy spalaniu, Damian, jakim?
15 na godzinę.
15 na godzinę, 14-15, tak jak mówiliśmy, na godzinę.
No.
Damian, słyszałem, że ty wymieniłeś już sporo tych silników tutaj.
No sporo.
Sporo już było tych silników, ale w tej jednej maszynie tutaj wymieniałeś?
No i 3.
3 razy?
No.
Czyli to jest trzeci silnik tutaj siedzący już?
No.
Ale to powiedz, czy one są słabe, czy po prostu już były tak wyeksploatowane, że trzeba było je wymieniać?
Jeden na polu stanął, zaczął piszczeć, piszczał, piszczał i stanął i chuj,
I stanął. Zatarł się.
No i przyciągnął do chałupy i... A, ogień, ogień. Ciężko było wyjąć silnik. Pierwszy silnik jak wyjmowałem, to zdjęliśmy klocek, głowicę, tłok wpadł do wału i chuj, no co, trzeba wymienić silnik.
<laughs> Czyli mówisz, że było ciężko wydostać to stąd tutaj.
Ciężko, pierwszy.
Ale tak pierwszy raz sam to wymieniałeś?
Nie, z kimś takim, ale też taki był ciemny jak ja.
A, ciemny był na początku.
No.
Ale mówisz, że teraz już byś ogarnął.
Teraz ja w jednym poduszką go.
Teraz mówisz, że w nocy wstajesz, ogarniasz silnik sam, tak?
Kurwa, mogę spać i mogę kurczę tu pach, pach.
<laughs> Tak.
Czyli na początku, no wiadomo, każdy musi się nauczyć czegoś, tak?
No.
Ale już mówisz, że 3 wymieniłeś, także teraz bez problemu.
Teraz to mogę wszystko, niech tu stoi, to całe podwórko będę miał.
Może jak z odpalaniem to wygląda? Może najpierw zacznijmy odpalanie w sezonie, jak wygląda?
Jak w sezonie czy przed sezonem?
Tak, no tak, jeśli macie między polami, jedziecie gdzieś, zgasicie.
Nie, to jeszcze tam pokręci z pół godziny zapali.
<laughs> Czyli ma jakieś tam problemy już, tak?
No ma, no to jest FIFA.
Ale w sezonie pali. Jak jeśli trzeba, to pali, tak?
Musi wtedy.
Musi palić. No dobra, a powiedz, pierwsze palenie przed sezonem, jak to wygląda?
Pierwsze palenie to musisz kurwa kopcia dać. Tak, tyle szmatów szmat, ropy 20 litrów.
Aha. Aha, na start?
I go chuja do filtra.
Aha.
Jak dopóki kontrol nie padnie, nie? Tak, to musisz 8 plaków, kurwa, i może zapali.
Ale to jest sytuacja z życia wzięta, tak? Tutaj.
Tak, to norma jest.
Opowiadamy oczywiście o tym jednym egzemplarzu, nie mówimy, że wszystkie tak paliły. A wszystkie tak paliły?
Nie no, wszystko nie.
Nie, no raczej były sieczkarnie, co paliły jak trzeba było, nie?
No, ale ciężko, kurwa.
Wiadomo, no to jest już wysłużone, no ale no dobra, no a tak jakbyśmy chcieli go teraz odpalić, w tym momencie mamy luty, początek lutego, jak to wyglądało? Jakby to wyglądało, jakbyśmy mieli go teraz odpalić?
To by chyba nie zapalił.
Nie zapaliłby.
Nie.
A jakbyśmy ognisko rozpalili pod spodem?
To ta, to może by się zapalić tutaj, tak.
Musiałby się nagrzać.
No.
Konkretnie. Czyli jakoś by tam go tryknął teraz, tak?
Tryknąłby go.
Ale z większymi problemami. Bo to nie jest tak, jak teraz sobie wsiadamy do maszyn i przycisk.
A może zaskoczyłby nas i tylko pach i by zapalił.
A może by nas zaskoczył. Tak jak rozmawialiśmy już tutaj wcześniej, mówisz, że kukurydzy nie ciąłeś nigdy tym, tak?
Nie, nie.
A z pnia trawę na przykład ciąłeś?
Chciałem.
Podbieracze na pewno robiłeś też.
Też.
I co możesz powiedzieć o tych naszych wszystkich przystawkach? No wiadomo, w podbieraczu nic ciekawego, jak tylko podbieranie z rządka i przez rurę
No tak, przez...
na rozrzutnik, tak?
No.
Ale na przykład jeśli chodzi o już cięcie z pnia, jak to wyglądało?
Dobrze szło, dopóki chodziło, to szło dobrze.
Jeśli nie było... Jeżeli było przejrzana maszyna, to szła po prostu, tak? A jeżeli coś tam jej dolegało, no to no wiadomo, jak każda maszyna się lubiła zatrzymać po prostu w pewnym momencie.
No, jak... Najgorzej jak połkło kamienia, to już koniec.
Jak po kamienia, tak? To już pewnie na tych tutaj wałkach, tak?
To już. Na wałkach i poszło w kosy i kosy idą wtedy.
Już wałki już dostawały wtedy. Tak. A właśnie, a jeśli chodzi o kosty, słuchaj, a czy był to jakiś detektor metalu?
Ruro i chuj. A nie było. Było, jak połknął kamień i kosy stanęły, to wtedy był.
A kosty stanęły?
To wiedziałeś, że coś połkło, musiało, nie?
Tak? A nie wyrzuciło nic przez rurę jeszcze?
Nie, nie da rady.
Nie, nie przeszło, tak? Nie, te wałki to zatrzymały ten bęben, wszystko tutaj, nie?
No to wiadomo.
Także to wszystko było na tym. Także jakie są też przystawki? Przystawki mamy tutaj oczywiście podbieracz, mamy taki header do kukurydzy, tak?
Header do...
Którego już tutaj nie ma, bo no już te Fortschritty rzadko kiedy naprawdę się zdarzy, że tną kukurydzę.
No. A, to już mało.
I mamy jeszcze podbieracz po prostu do cięcia z pnia po prostu, tak?
No jest, no.
Także znajdujemy się tutaj na najważniejszym w sumie miejscu. Są tutaj wałki. Ile, Damian, tych wałków jest tutaj? U góry chyba są dwa, tak?
Dwa i na dole dwa.
Dwa i na dole dwa.
I tu masz jeszcze jeden piąty.
I tutaj jeden mniejszy, tak?
No i bęben tnący już.
No i mamy tutaj cały bęben tnący. Ile noży powinien mieć?
12 będą być.
Ale to też zależy od tego, co robimy, nie? Bo mogło być mniej.
No tak, no. No 6 może być.
Tutaj jest aktualnie 6 teraz, tak?
6, no.
Tak. I cała prosta tutaj obsługa tej maszyny.
W sumie jak to działa? No, nasz podbieracz tutaj podbiera nam trawę, podaje na wałki.
No i podaje na wałki. Idzie grubość, to wałki się podnoszą, wtedy i pcha dalej.
Tak, no i co? Bęben ucina, rozdrabnia
No ucina i wyrzuca tym, kurwa.
i <laughs> wyrzuca tym dytkiem na końcu, nie?
Tak, i tym siusiakiem sobie kręcisz.
<laughs> Uwaga, ważne pytanie, Damian. Gdzie znajduje się w tej maszynie gniotownik?
No w tym nie było gniotownika, ale jak miałeś wannę z tarką, to prawie jak gniotownik było.
Wannę z tarką.
Tak.
Aha, czyli można było w swojej produkcji stawić.
Nie, to masz, kupujesz wannę i z tarką od razu kupujesz.
Tak?
No i wtedy...
A coś kombinowaliście z tym?
No było, a to nic nie daje tam.
No dobra, a powiedz, a czyli to tam...
To tam nie ma szału, to jeszcze gorzej.
Czyli to był nasz jedyny gniotownik, który że nie ma gniotownika, bo to by mogło dalej jeszcze robić, a tak to teraz ludzie stawiają na rozdrobnienie, musi ziarka przerobić, także to już się od tego odchodzi.
To był ich błąd, co zrobili z tym wanną. Nie ma. No tak, tylko to. No.
Dobra, a powiedz, gdzie taką tarkę mogliśmy sobie tutaj wstawić?
Tak, jak masz tam na dole, masz tą wannę, widzisz?
Na samym dole, tak?
Tak, i tam pomiędzy tym jest wkładasz i inną, wiesz.
Aha, czyli taka tareczka z wanną na sam dół.
No od razu razem z wanną.
I to trze, niby, miało niby to trzeć,
No, to idzie, jak bardziej grubo szło, to bardziej tarło ziarka.
a tarło i rozdrabniało nam. A teraz no powoli się od tego odchodzi, wiadomo, każdy stawia na rozdrobnienie tego ziarka i już się takimi maszynami nie to nawet nasza zetka chyba polska bardziej rozdrabniała, ale bardziej trochę rozdrabniała, nie?
No, no. Też nie ma tarki. No też bardziej, ale tarki ale też nie miała gniotownika nie ma.
Bo to czasami zdarzało się większe te kawałki, nie?
Kurwa, kolba się trafiła taka.
Cała kolba się trafiła.
Jak tak się trafiło, to kolba poszła.
<laughs> A nie tu o ziarkach, nie?
No.
Co gdy taka maszyna się nam zapchała?
No masz taką wajchę tutaj w środku w kabinie i cofasz do tyłu. Jak nie...
I wałki można było w drugą stronę.
Cofasz do tyłu. Jak nie pójdzie, to ręcznie.
Ręcznie trzeba wyciągać, nie?
A co innego?
Bo całego tego bębna nie cofniemy.
Nie, nie, będę w jedną stronę chodzi.
Bęben cały czas w jedną stronę chodzi. Tak, tylko te wałki cofamy i wtedy przy zabiciu maszyny ona po prostu wypluwa to wszystko, no chyba że nie wyjdzie, to tak jak wiadomo, no znamy to z bizona, wychodzimy, albo...
No a też jeszcze inne, też możesz inaczej zrobić jeszcze. Cofniesz wałki do tyłu i możesz zmienić na dłuższą sieczkę.
Aha.
I wałki szybciej chodzą, wtedy pójdzie.
A, i bo tam masz rozdrobnienie też, tak?
Połknie wtedy. Sieczkę dłuższą, krótszą, no.
A, i ona wtedy szybciej chodzi, tak?
Wtedy pójdzie, może pójść.
Szybciej chodzą wałki wtedy, jak to użyjemy.
No i się odbije.
A, i się odbije i pewnie przejdzie, nie?
I może, no.
A jak nie, no to znamy na przykład z naszych bizonów, że po prostu trzeba było wyjść i wszystko wyciągać, nie?
No i dłubać, no, a co innego.
Także no, co innego zrobimy. Także wiemy już, jak to wszystko się wciąga. Ostatni etap, czyli wyplucie tego na rozrzutnik. Damian, no zwykła, po prostu mamy tutaj zwykłą rurę. Widzę, że już trochę zużyta. Mamy tutaj parę dziur.
No jest.
Coś robiliście może z rurą? Wymieniana już była, czy?
No nie, blachy były wkładane, ale to ile lat temu? 10 lat temu.
Czyli po prostu ją wzmacnialiście, tak?
Tak, żeby to chodziło.
I rura po prostu, no nic większego tutaj się nie działo, jak po prostu obracanie z...
No działo się, musiał jeden stać i pchać, żeby poszło w prawo czy w lewo.
<laughs>
Jak nie poszło, to do tyłu dmuchało.
Jak wajcha nie działała, to jeden musiał stać i ciągnąć, tak?
No.
I no i mamy daszek uchylany, także on sobie pływa i wyrzuca dalej, bliżej. Po prostu i mamy także światło. Działa jeszcze to światło?
Światło. Nie, już nie.
Ale kiedyś działało.
Jakieś działo.
Kiedyś pokazywało nam, gdzie powinien sypać.
Tak.
A teraz chłopaki walu na ciemno, bo już się przyzwyczaili.
Sypaj gdzie chcesz.
Oni się tak znają, że po ciemku, no bez świateł żadnych.
Tak.
Trochę wyrobiona już, to rura?
No jest, patrz.
No tak, bo tutaj na tym trybie to prawie nie sięga już to.
No nie.
I tutaj mieliśmy ten siłownik, tak, odpowiedzialny był za kręcenie tą rurą, nie?
Tak, tak.
Z kabiny sterowaliśmy, tutaj mamy podłączenia wszystkie i on tutaj obracał na tym trybie.
Tu jest filtr powietrza.
A i także tutaj oczywiście warto wspomnieć, przy silniku to powinniśmy powiedzieć, w tym miejscu znajduje się całe to wyjście, on tutaj łapie, bo tutaj na górze jest oczywiście najczystsze powietrze, także filtry są zawsze wysoko i tu znajduje się ta końcówka cała od tego filtra powietrza.
No i filtr powietrza. No, no.
Tutaj także mamy cały ten wkład od filtra powietrza, idzie nam tutaj z kolektora i tak, jak mówiliśmy, na tą końcówkę tam u góry, nie?
No tak.
No właśnie, no może przejdźmy od razu do tych pasków, co to są za paski w ogóle?
Bo ten pasek napędza całą hydraulikę.
To jest od hydrauliki pasek, tak?
Hydraulika i napęd, wszystko on działa.
Tak, dobra, a następny tamten mamy...
Następnie jest od włączenia, no, bębna.
To jest od włączenia bębna, tak? A tak, idzie nam na bęben.
No, no, no.
Pokaż tam, Kuba, jest na bęben pasek, który nam napędza cały ten bęben nasz. Ty, ja tutaj wam felga chyba wychodzi, słuchaj.
A tu się zdarzyła jedna sytuacja. Robo się trochę przybrało, rów wpadł i tu w karpa się wjebała cała.
A, czyli wpadła wam karpa tutaj po prostu.
No karpa, bo tam przy rowie sobie wiadomo, drzewa, nie? No i trochę przełaziło się, kurde.
Aha. I jeździ i tak dalej.
No i jeździsz 5 lat.
A, jeździ cały czas.
No.
Jakoś się jeszcze toczy do przodu.
No.
<laughs> Patrz, a tutaj te łańcuchy to od czego są, Damian? Tłumacz nam.
No, ciągnął, te wałki ciągnął.
Czyli napędzają te wałki wszystkie, tak?
Tak, tak, tak.
To tutaj wciąga całą naszą masę. Ale widzę, zobaczcie sobie tam, widzowie, jak tu ładnie jest wyprowadzone, słuchajcie, kalamitki do smarowania.
No, smarowane są. Tawot na palec i ciachu rachu i wow, chodzi.
<laughs> Czyli szybkie smarowanie mówisz.
Szybko, bo nie było czasu.
Czyli mówisz, że co, że nie było czasu smarować tego?
No nie no, jak mi smarował, to szybko patrzę, nie ma go, to chlap rękę w ten wiadro od tawotu i ciach, ciach, ciach i
A czyli mówisz, że tylko smarowałeś kalamitki? Palcem.
hektary, hektary się wzięły, hektary, a nie tam.
Hektary leciały, to słuchaj, to w takim razie, to od którego roku ona nie jest smarowana?
Nie no, jest tam 2 lata tylko.
Z 2 lata nie jest smarowana.
No, może 5.
Może 5, a może od fabryki nie jest, ale jeździ jeszcze. Czyli słuchajcie, dobry patent, jeżeli nie macie czasu, trzeba nasmarować maszynę, bierzecie na palca, kalamitki szybko opierdzielacie jej i do przodu, nie?
I do przodu.
Nie, no ale tak poważnie, czyli było smarowane, no wiadomo, no maszyna musi być smarowana, bo tak, wszystko by moment siadło.
Oby czym. Nie no, smarowane było tam. No tak to było, wszystko siadło, wszystko moment, nie?
Przy takich, słuchaj, obrotach, jak to wszystko chodzi, to tak, a to także, a to jest, powiedz, fabrycznie wyprowadzone, czy wyprowadzaliście?
Ta, no i obciążenie, wszystko. Fabrycznie to wszystko.
Fabrycznie, wszystko ładnie, macie wyprowadzone kalamitki w jednym miejscu i cyk, ładujecie.
Tak, tak.
To się to sama historia, co przy tej pokosówce mamy tutaj wąskie dość opony. Damian, czy to nie topiło się w terenie?
Topiło się.
Zdarzyło się utopić parę razy? A bliźniaków żadnych nie dokładaliście?
Nie, nie, nie.
Tak jak teraz lecieliście, co? A masz jakieś ciekawe przeżycia z tymi oponami miękkimi? Bo to wiadomo, człowiek leci na takich, ciężka maszyna, to się lubi zatopić czasami, co?
No lubię, no ale też jak człowiek nie widzi, jak jedzie w owsie i jest studzienka, i kiedyś się wpierdoliłem w studzienkę, to ja patrzę, drugie koło się kręci, a tu koło w tym studzience, no i co zrobić?
I redli tam tylko.
No redny i co? Ciągniki trzeba wyciągać.
<laughs> A, i ale nic się nie uszkodziło przez to?
Nie, w renówce rozjebałem tam jedną rzecz.
Kurde, tego oświetlenia to trochę jest. Jak to działało? Czy to było widać cokolwiek w ogóle?
No było, te halogeny najlepiej dawały.
Najlepiej dawały te.
No.
I to wszystko dalej pracuje tak jak powinno? Czy już?
I tylko te działają. A kierunki jak chciałeś włączyć, to Wytykałeś prawą rękę, bo drzwi nie było, to tylko w prawo jechałeś zawsze. Dalej nie mogłeś jechać.
Musiałeś cały czas w prawo jeździć.
W lewo nie mogłeś.
W lewo nie mogłeś, no bo szyba jest, kurde, no to jak?
Nie. Co ty?
<laughs> <laughs> Czyli musiałeś cały czas skręcać w prawo.
Na warszawsku to na warszawsku. Tak.
Czyli długo dojeżdżałeś na pole?
O Jezu.
A, także cały czas.
Pół dnia dojechałem, hektar chciałem.
<laughs> A właśnie, jeśli chodzi o wydajność, jak to pracowało?
No, hektar to musiałeś półtorej godziny ciąć.
Półtorej godziny, tak przy dobrych wiatrach, bez awarii.
No bez awarii.
A awarie często się zdarzały?
No, zależy. Czasami dzień, dwa chodziło, a czasami codziennie się psuło. 3 razy dziennie.
A, czyli różnie jak ją tam natknęło, to tak chodziło.
Tak.
Maszyna pochodzi z roku 88 i waga jej to 5200 kg. Mamy także tu jakieś numery seryjne.
Pasek napędu cały, no napędza koła.
Czyli to jest od napędu, idzie tam na skrzynię, tak, i napędza nam koła.
Tak, tak.
A tutaj widzę, mamy wariator, także co możesz o nim powiedzieć?
Ten, tu właśnie, tu były najczęściej awarie były najczęściej, nie?
Na tym wariatorze, tak? Bo to jest jak w Bizonie, że po prostu przyspieszacz i...
Tak, bo to... Tak, no i takie cylinderki się dały i orinki i cały czas trzeba było wymieniać. Nawet 5 razy dziennie było, trzeba było.
A, poważnie?
No.
O, no to tutaj naprawdę jest ciekawe sprawa.
Ale później się przerobiliśmy to, zrobiliśmy od jakiejś innej maszyny i teraz jest spokój.
I teraz jest spokój na razie. Mamy chłodnicę tutaj, w tym miejscu.
No.
Dobrze, zobacz, ale to... A tu...
To jest skrzynka piwa.
O. <laughs> To jest skrzynka do piwa.
Weszłoby.
Ty, a tu jakaś klima leży, a akumulatory tutaj.
No.
A patrz, w tym miejscu tutaj mamy akumulatory na dole. Jest chłodnica dość dużych rozmiarów i ona jest dobrze.
O jebany.
<laughs> O,
Kolbotronik. O, połóż to.
ale dostał headshota. I ona jest dość dobrze tutaj zastawiona siatkami, a także mam jeszcze u góry dodatkową siatkę, żeby ona sobie tam sięgała czyste powietrze, bo im wyżej wiadomo maszyny, tym czystsze powietrze się znajduje.
No tak, żeby ciągło bardziej.
Wszystko osiatkowane. A także mamy dość ciekawą sprawę, już w tej maszynie tego nie ma, tak jak o tej żaluzji mówiliśmy, Damian. Mamy gałkę w kabinie, która nam zasłaniała żaluzję i jeśli maszyna była po prostu zimna, silnik był zimny, paliliśmy na zimnym, to zasłaniała się taką gałką.
No, żeby się bardziej dogrzał, nie?
Tak, żaluzja się zasłaniała z gałki normalnie z naszej kabiny i ta żaluzja się zasłaniała i nagrzewała silnik, a potem jak on był nagrzany, to po prostu trzeba było otworzyć.
To było kiedyś, ale musiałem wyjebać, bo trzeba się grzać pizda, no to trzeba zrobić.
No. Pozbyć się balastu.
Można wyciąć pierwszy, a później na drugi dzień normalnie wyjebać.
<laughs> Czyli wyrzucone było, bo się grzało.
No, niepotrzebne.
No w sezonie niepotrzebna jest, nie?
Nie da się.
A w zimę nie pali ta tego prawie.
Nie.
Już nie chodzi o kukurydzy.
Jakaś taka historia była, że zagrzała się, no i odkryliśmy korek, a korek wziąłem i korka nie ma.
I szukaliście?
Czekaliśmy godzinę i poczekali po godzinie, aż ostygła.
A, czyli zagotowała wam się maszyna.
Zagotowała się, no.
Aż wystrzelił korek.
Bo chłodnica była brudna, nie wyczyściliśmy wtedy.
A, czyli było szybko pędem, pędem.
A później godzinę czasu karczerem to dało coś.
Tak jak to się chce przyspieszyć, to potem jeszcze godzinę musi ta...
Wychodzi jeszcze gorzej.
Tak, musi ta jeszcze szukać później korka i...
No.
Chyba że łocinika zamienić można.
A to nie pasuje.
Nie pasuje inne wejście. <laughs> Mamy tutaj z tyłu kółka, to też tak ciekawie.
Ty nie łoś, o.
Cała tylnia oś, tak właśnie. Mamy tutaj siłownik od skrętu, tak.
No. Dobrze smarowany, bo widać.
Dobrze, <laughs> autosmarowanie tutaj występuje.
Tak. On kiedy chce, to sobie posmaruje.
Kiedy...
<laughs> Kiedy chce, czyli cały czas smaruje. <laughs> I słuchajcie, no tutaj jest dość ciekawie to zrobione, bo te kółka są bardzo zbliżone do siebie, tak?
A no specjalnie tak zrobione. Rozdzielności tutaj nie ma, to jest do driftu.
Do driftu jest dobrze.
Trójka i drift.
Koła tak jeżdżą i wszystko jest dobrze.
Ta. I bokiem, cały czas bokiem.
A także to jeszcze Damian nam pokazał, zobaczcie. Mamy tutaj silnik i rozrusznik od czego jest?
No to nie jest oryginalny, to jest od Jelcza.
Aha, czyli od Jelcza wstawiłeś.
Szybciej kręci.
Szybciej kręci.
Szybciej zapali wtedy, no.
Aha. Czemu tu oryginalny nie siedzi rozrusznik?
To był oryginalny kiedyś, no ale on bardzo dużo prądu ciągnął i musieliśmy założyć inny.
Aha, czyli za dużo prądu i po prostu ten lepszy jest.
No i nie chciał palić wtedy, nie?
Aha.
No to jest lepszy.
Słuchaj, a tutaj będąc jeszcze na samym tyle, mamy rurę wydechową. Powiedz, ona jest tak dość położona prosto w rżysko, jeśli chcieliśmy coś suchego, nie wypuściła żadnej iskierki, nie poleciała?
I skrzyszuje jak Sylwestra.
Ale to nie było niebezpieczne tak wypuszczać rurę prosto w rżycho?
Nie, nie zapaliło się jeszcze nic.
Jeszcze się nic nie zapaliło.
Nie.
Ale bizonie jest to dobrze rozwiązane, bo jest tak ten kikut wywalony do góry i zanim, wiesz, ta iskra spadnie, to ona już zgasi się, nie?
Podgięty do góry.
Przez ten czas lotu.
No zaraz możemy podgiąć się do góry.
Zaraz możemy podgiąć, poprawimy fabrykę.
Kabina to mała, jak w łóżeczku.
Tak, kabina mała.
Ja bym siedział, nie wiem, na kumarze chyba w kasku.
<laughs> Dobrze, Damian, jak to wyglądało w tej kabinie? Co tutaj, od czego jest?
To jest od rury, prawo, lewo.
A, czyli to obracamy rurę tamten rok.
Ale jeszcze jeden człowiek musi być z tyłu, żeby pchał, nie?
<laughs> Jeszcze jeden musi pchać, bo już zużyta jest.
No.
Aha, tutaj mamy dalej co?
Tu jest przyspieszacz.
Przyspieszacz, tak?
Tak, tak.
Przyspieszamy jazdę. Teraz mamy prawą stronę.
To jest góra dół headera.
Góra, dół, header, podnoszenie, opuszczanie.
No.
Ta górna wajcha do czego jest? A góra, dół motowideo od kukurydzy.
Tak, tak. Tak.
Tak, czyli ta gałka od góra, dół, a ta niżej, to biegi są, tak?
No.
Jak te biegi wyglądają?
No masz tu schemat.
A, czyli tutaj mamy schemat. Mamy do siebie, w dół i do siebie wsteczny.
No tak wsteczny, tak jedynka, tak dwójka. Trzeba uważać na trójkę, żeby się nie przycięła, bo zaraz wyskoczy.
A, i trójka, tak, dobra, no dobra.
No. Tu ręczny był kiedyś, no teraz chuj nie odbije znów. Nie odbije. A skurwys, a odbije. Działa.
<laughs> Tak, no.
Tu był kiedyś hamulec też, ale on się zaciął już 50 lat temu, nie działa.
Hamulec był, tak? <laughs> Już mi się... Wajchotronik do czego?
Do
Do tej końcówki.
końcówki, no.
Tak, do kierowania.
Tu jest włączanie headeru do przodu.
Tak, włączanie headeru mamy.
Tu jest, o i do tyłu.
A to się jakoś blokuje, bo po końcówkach się blokowało?
Nie no, musisz nogą trzymać.
A, jest tam taki dzyndel?
Był kiedyś.
A, czyli już teraz nie ma, dobra.
O i to włączanie jest bębna.
Włączanie bębna tutaj mamy, aha, dobra.
Tak.
Tutaj mamy niżej gaz, tak?
No gaz.
I tam niżej powinna być, ale nie ma.
No to od rolety.
Tak, od tej żaluzji do grzania silnika.
I tu nagrzewica była, widzę.
Była nagrzewnica?
No jest jeszcze.
Pokaż. Gdzie tu mamy? A, jest nagrzewnica, tak?
No.
A używałeś się chociaż raz?
Nie, bo nie działa.
<laughs> A mieliśmy także gałkę do grubości sieczki, tak?
Tak, tu masz.
Tutaj jest, tak? Ustawiała się grubość.
No, sieczkę możesz mieć na 10 cm albo na pół metra.
Albo na pół metra. Albo cały kolby rzuca, aha.
No.
Ale wiatraczek masz tutaj, widzę.
No tu klimatronik, ale jak sobie ręką machasz, patrz, o tak, to wtedy działa.
<laughs> No i co?
Już spaliły się 4.
I kurde, no trochę mało miejsca tutaj macie, co?
Serduszko jest, no i dlatego chodziło.
Tak, chodziło jeszcze niemieckie zegary.
Tak.
No zegary jak zegary w każdej maszynie.
Tam otworzył, ale to boję, żeby mysza jakaś nie wyskoczyła.
A to co to było?
To choć, nie wiem, albo grzało w nogi, albo pod nogi.
Aha, takie przedstawienie. No to jest kabina i kabina w sumie, nie?
No.
Oni mieli praktycznie wszędzie te kabiny na tych sieczkarniach, pokosówkach takie same.
No właśnie.
Tylko się tam różniły paroma elementami. Słuchaj, a czy masz jakieś wspomnienia z tą kabiną? No ona dość wygodna może nie jest, ale coś ciekawego się wydarzyło w niej kiedyś?
No wydarzyło się kiedyś, no był młody kierowca, operator, skręcał, no i wypadł z kabiny, kombajn zaczął chodzić w koło i kręcił się.
I kręcił się dookoła, tak? Czyli za mocno skręcił, wypadł i jeszcze maszyna się kręciła dookoła, tak?
Tak, i wypadł. No, działo się na jej akcję, to takie są śruby dwie, kiedyś się obcięły. No i człowiek musiał napierdalać głową kabinę.
A, czy się odpięła i dyndała tak do przodu, tak?
I dyndałeś, kurwa.
<laughs> A operator kabiny o szybę barana walił cały czas, tak?
O Jezu. No.
<laughs> Przy tym wsiadaniu tutaj do tej kabiny dość strome są te schodki i też za przyjemnie się tutaj nie wchodzi. No ale jakoś to było wtedy. Także mamy jeszcze gorszą trochę stronę tych właśnie maszyn, które no, najczęściej już tak po prostu wyglądają. Na części poszły dużo egzemplarzy.
No.
Tu możecie sobie zobaczyć ten bęben, tak wygląda od środka.
No to 12 tu 12 było.
12 tutaj było noży, tak?
Tak, tak.
No i tutaj same pozostałości, bo to resztę przełoży się pewnie do tamtej, tak?
Tamtego, znaczy to było na części.
No to było na części kupione, to mówię, że jechałeś kawałek drogi nią, tak?
Jechałem, no.
Jak trasa minęła? Ona jeszcze była taka do jazdy, czy to typowo już na części była?
To nie, to było dobre.
Jeszcze dobra była, tak?
Tylko bęben stał, bęben stał, bo kosy były. Znaczy zapory nie ruszył.
A, czyli trochę bęben tam był skrzywdzony, tak?
Tak, no kosy.
I już poszło na części.
Części, no.
Także no tak wygląda cała ta historia. Mówię, że te kombajny miały dość krótkie te rury, tak? I trzeba było się blisko tym ciągnikiem trzymać znowu, nie?
Blisko, no.
Ale był za to patent, który właśnie wam pokażemy teraz. Był to taki mały patencik, tutaj robiliście wy, czy to był?
Nie, to było już.
To już było wcześniej, jeśli chcieliśmy mieć dalszy wyrzut, to taki daszek sobie jeszcze mogliśmy dokręcić, dospawać i ona wtedy trochę dalej już wtedy rzucała, nie?
Trochę dalej dmuchała, no.
Tak, ale fabrycznie były wszystkie takie same rury, nie?
Oryginalnie, no.
No dobra, jeśli o prędkość, jak myślisz, ile to mogło polecieć?
Maksymalnie 20 szło.
Maksymalnie tak 20 mogło polecieć.
No ale jak pod górkę to 12, 13 max.
Czyli pod górkę już trochę ciężej miało.
Wiadomo.
Tak, a tak myślisz, prędkość jazdy na przykład, no dajmy no, ty najwięcej podbierałeś z pokosa, tak?
Wcięcie?
Najwięcej pewnie.
Spokojnie, no.
To ile tak wtedy jechałeś?
6, 7 na godzinę.
6-7 na godzinę, taka jazda była.
No.
No tak, no to dość sprawnie, no w sumie 8 na godzinę.
No zależy jakie wałki grube były.
Zależy od grubości wałek, no.
Tak, bo grube były to
Ale zdarzyło się, często się zdarza przypchać taką maszynę?
często.
Lubi się zapchać czasami.
Lubi, lubi.
Ale wtedy, ale było dużo dłubania, czy zazwyczaj było tak, że cofałeś tylko?
Nie, ja to nigdy nie dawałem. Zawsze cofałem.
Mi jeszcze się taka historia przypomina, na pewno będziesz wiedział, o kim mówię. Słuchaj, była taka historia, pamiętam właśnie te maszyny jak robiły. One często u nas zostawały, bo tam zazwyczaj jeszcze po nas gdzieś tam jeszcze dalej jechali, także chłopacy u nas stali zazwyczaj na podwórku jeszcze.
No.
Pamiętaj, jak ona cięła kukurydzę, miała te wielkie motowidła przecież, one wyklepywały najczęściej te kolby, nie?
Tak, spadało wszystko na dół.
Tak, spadało, dużo zostawało po tych sieczkarniach właśnie.
O.
Pamiętam, raz była taka sytuacja, że właśnie przyjechała do nas ta sieczkarnia i tak dymiła ostro, nie? Że były telefony, czy na pewno wszystko jest w porządku, czy się nic nie pali. Pamiętam to jak dzisiaj, że dzwonili tam, chyba dwie osoby zadzwoniły, że czy ta sieczkarnia się nam nie pali czasem. No bo puściła taki kłęb dymu, ale zazwyczaj to były dobre sieczkarnie, no one robiły swoją robotę. Wiadomo, awaryjna każda jest maszyna, każda się zepsuje. Jak się dba, to się mniej psuje. No i cięło się tym, cięło się jak nie było czym, to się cięło. Przecież było u nas w naszych okolicach Zetki to raczej nie było, nie?
Nie, tylko Fortschritte.
U nas Fortschritty cięły cały czas te kukurydze, no teraz mamy, kurde, zajebiste sprzęty, wpadają, chłopaki moment robią, nie?
No. Tak, moment jest, nie?
No wtedy trochę schodziło, no ale no, był...
No ale inna kasa była wtedy, tak wszystko inaczej płaciło.
Nie... No właśnie, inaczej, inne te maszyny były, też nie było takiego rozwoju tego, a były już tam gdzie indziej te Jaguary się pojawiały, ale to słuchajcie, to nie na tamte czasy nasze gospodarstwa wtedy były, żeby na takie, teraz taki Jaguar wpadać i robi robotę w moment.
No nie było. Były, ale mało jeszcze. Nie. Ona przez całe swoje życie zarobiła na siebie.
No, zarobiona. Może spokojnie sobie teraz stać i odpoczywać.
Zarobiła na siebie. Może. Tak.
Słuchaj, długo ona jeszcze będzie u was robić?
To będzie.
Jeszcze będzie robić.
Ja powiedziałem, że nie będzie sprzedawać i będzie chodziła do końca.
Sentyment masz?
Mam ty. No jeszcze zarobię jeszcze na siebie nieraz.
Zarobię jeszcze raz. A tak szczerze, ile? Bo na początku sobie zażartowaliśmy, ile na tym sezonie sezonów już lecisz?
To ogólnie?
Ogólnie ile?
Ta w tym roku jest 14.
14 sezon teraz, także już masz doświadczenie i mówisz, że bez problemu możesz jechać, ogolić tam coś, ale już no głównie kurde z pokosu, nie?
No już jest. No już teraz tak.
Wiadomo, no to jednak jest trochę teraz... Człowiek się teraz przyzwyczaił trochę do tych maszyn, tych większych, już trochę się rozleniwił, ci powiem, człowiek.
Tych nowszych, lepszych, ty, ale na to, żeby ciężko było wsiąść.
Na tym byłoby ciężko wrócić, nie?
O jest, przyzwyczaić się do...
Ale jest sentyment cały czas do maszyny, tak?
No jeszcze bym wsiadł tam pojeździł trochę.
I sobie byś pojeździł, tak? A kukurydzę byś pociął, bo mówisz, że nie kusiłeś kukurydzy.
Nie powiedziałbym kurde.
A nie pociąłbyś.
Nie.
Także tak to wygląda. Dziękuję wam bardzo, był z nami Damian dzisiaj. Dzięki serdeczne za rozmowę i widzimy się w następnych nagraniach i do następnego.